Hurra! Jest dzisiaj Sylwester. Dawno nie grałam w Minecrafta. Chyba miesiąc. Cieszę się bardzo. To już jest ostatni grudzień. Ostatni stary rok i będzie już nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Może na chwilę wyjdę z wesołego miasteczka. Muszę coś zobaczyć. <gasps> dwa tysiące dwudziesty trzeci już dali. Bo w tamtym roku było dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli podobnie. Super, będzie dyskoteka. Ale dopiero w nocy. Cieszę się bardzo. Najpierw muszę nakarmić papugę. Nakarmione. Teraz będę miała jako bliźniaczkę. Ura! Może pójdziemy najpierw do hotelu. Dobra, na chwilę zostań, a ja pójdę szybko do hotelu. Uważaj, żebyś nie dotykał. Okej. Dobra, pójdę na te wejście. Wow, tu jest mnóstwo gier. I restauracja. Słuchaj, co chcesz? Poproszę jabłuszko. Okej, masz swoje jabłuszko. Dziękuję. Jabłuszka są bardzo zdrowe. To ja pójdę na chwilę schodami, bo ten hotel jest mniejszy. Nazywa się Timmy i Finley. A ten większy to pianino. Tu jest mój pokój. Tutaj jest piesek i papuga, a tu moja toaleta. Łazienka znaczy. A tam, jeszcze wyżej, w dwóch piętrach będą jeszcze tu pokoje budować. Ale to zrobię kiedyś. I tak to wygląda na samej górze. Tutaj też robię dyskotekę, tylko inaczej. Wow, tu jest wielki hotel. Może tam polecę. A tam jeszcze choinki są. O, tam jeszcze lato było jeszcze. Wtedy. O, ten większy wygląda podobnie. Pójdę do góry. Na drugie piętro. E, trzecie piętro, przepraszam, pomyli-, pomyliło mi się. Idę do trójki. Puk, puk. Cześć, świnki. Zobaczcie. Mamy piękne piętrowe łóżko. Ale super się cieszę. No to idę, pa. To ja pójdę na chwilę do kawiarni.
Dzień dobry. To ja w kawiarni jestem. To zapraszam do góry. Wow, ale super. Cieszę się. To już jest ostatni rok. No jesteś w końcu. Dlaczego ty tak długo byłaś? A wiem, bo byłam jeszcze wtedy w hotelu, w drugim i w kawiarni. Tylu miejsc. To wiesz co? Wracamy do wesołego miasteczka. Co to za klejące? To jest pajęczyna, ale lepiej tego nie ruszaj ani nie dotykaj. No wesołe miasteczko, chodźmy. Okej, możemy wracać. Hurra, jesteśmy z powrotem. Tu jest zapisane bye bye. Ja już byłam w, dwa razy w tym wesołym miasteczku. Na przykład to jest cyrk. Posłuchaj, nigdy jeszcze nie próbowaliście trampolinów, to teraz spróbujemy. Hopsasa, hopsa, hopsasa, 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 cieszymy się bardzo. Ha, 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 ha. Robi się już zachód słońca. Już się robi zachód słońca. Wow, to niebo jest już ciemne. Cześć, Lisie. Hello. Jestem na karuzeli łańcuchowej. Może się potem zgodzę. Teraz ja teraz idę do cyrku. Ale piękny cyrk. O, pójdę na karuzelę. Dzień dobry, poproszę na karuzelę. Zapraszam. Które miejsce wybrać? O, to wybiorę. No wsiadaj. Jedziemy. Hurra! Piękna karuzela. Zmywa nas z daleka. Starsi już poszli, młodsi jeszcze nie. Tutaj można patrzeć. Juhu, juhu. To już jest koniec. Może wyjdziemy już. Hurra, fajnie było. Chyba że jeszcze raz tam pójdę. To ja wolę koło fortuny. Uwaga. Strzelam. Kręt to znaczy. Wylosowałaś wiadro z kijanką. Wiadro z kijanką. A z przodu jest napisane Wesołe miasteczko Teddy Bear. No to uwaga, zaczynamy imprezę. Jest już prawie północ. Uwaga, mogę włączyć takie coś. Troszeczkę jak trampolina. Czy to wybuchnie?
Jej, ale tu wysoko poleciało. To teraz czas na to. Tylko lifehack trochę nie działa, ale to nic. Możemy zacząć dyskotekę. Ta płyta się nazywa Big Step. Hurra! Ale super! Trzy, dwa, jeden. Uwaga, włączam. Wow! Fajnie się wyświetliło. I fajerwerki zaraz będziemy puszczać. Cieszymy się. Hurra! Ale fajnie to wygląda. A tutaj jest y, różowy. A ten biały. I jeszcze te. Hurra, to kolor czerwony. Ja jeszcze mam fajerwerki z tamtego roku. Już lecę. A te lampy pięknie świecą i widać całe miasto tęczowo. A tu zwykłe miasto. Uwaga, puszczam kolejne fajerwerki. Hurra! Szczęśliwego nowego roku! Wow! To są strasznie mocne fajerwerki. A tu kształt gwiazdki. I kolejne kształty gwiazdki. A teraz jeszcze jedna niespodzianka. To fontanna fajerwerkowa. Hurra, bardzo się cieszymy. To życzymy wszystkim szczęśliwego nowego roku.